Dzień dobry Państwu, witamy w Polskiej Akademii Zdrowia. Naszym gościem ponownie jest doktor Jerzy Jaśkowski. Proszę Państwa, dziś będziemy mówić o owrzodzeniach żylakowatych podudzi. Bardzo ciężka nazwa do wypowiedzenia, ale pan doktor powiedział, że to w tej chwili plaga w naszym kraju.
Tak. Owrzodzenia żylakowate podudzi stały się z powrotem, powtórnie, praktycznie epidemią. Dlaczego? Do lat siedemdziesiątych, kiedy rolnicy y, nie mieli ubezpieczeń, leczone one były sposobami domowymi. I przychodzili do, jak w roku siedemdziesiątym wprowadzono ubezpieczenia rolników, to mniej więcej przez pierwsze cztery lata, tak gdzieś do siedemdziesiątego czwartego, piątego roku, praktycznie problem owrzodzeń żylakowatych podudzi zginął. To były sporadyczne przypadki. Natomiast obecnie, kiedy zlikwidowano bezpłatne opatrunki dla tych przewlekle chorych, on z powrotem powrócił. Pokażę zdjęcia z ostatnich dwóch lat tylko, jak straszne są to sprawy, jak zaniedbane przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Pacjenci, którzy, których można by było wyleczyć w ciągu trzech, czterech miesięcy, są podleczani i trzymani na takim, w takim stanie przez cztery, sześć, osiem lat. Dlatego, że w ten sposób dają stały dochód yy, szpitalowi i producentom rozmaitych leków. Proszę wziąć pod uwagę, że w dziewięćdziesięciu procentach przypadków te owrzodzenia powstają na skutek stanów zapalnych skóry i urazów, jakie w różnych, z różnych przyczyn następują u tych chorych. Jeżeli zastosujemy odpowiedni opatrunek uciskowy, czyli wzmocnimy tą skórę i wystarczy założyć suchy opatrunek z jałowej gazy. Nie trzeba, nie wolno żadnych maści stosować na owrzodzenia żylakowate podudzi. Przemycie zwykłym środkiem antyseptycznym Jeżeli wysięg jest bardzo duży, czyli codziennie następuje przemoczenie bandaży, to codziennie trzeba zmieniać opatrunek. Chodzi o to, żeby się tam nie rozwinęły bakterie. Pierwszym dowodem, że nasze postępowanie jest prawidłowe, będzie utrata zapachu. Zapach z takiej nogi to jest gnicie i to są bakterie. Jeżeli zlikwidujemy zapalenie, zlikwidujemy bakterie, to oczywiście nastąpi przyspieszenie gojenia. Jeżeli zmniejszymy obrzęk, a obrzęk zawsze występuje, jeżeli przerwiemy ciągłość tkanek. Ta tkanka poniżej tego przerwania będzie zawsze puchła, bo nie będzie miała w jakiś sposób odprowadzić nadmiaru wody do góry, do serca. Czyli innymi słowy, zakładamy opatrunek uciskowy mniej więcej od wysokości małego palca do za kostkę jako jeden bandaż i drugi bandaż od kostki aż do kolana. Tak jak mięsień się zmienia, mięsień brzuchaty łydki, to tu musimy założyć, zakończyć ten opatrunek, żeby się on nie zsuwał. Taki pacjent powinien w takim opatrunku chodzić przez co najmniej cztery do sześciu tygodni. Ale już po kilku dniach, jeżeli zwalczymy zakażenie, zauważymy, że rana staje się czerwona i zaczyna krwawić. To jest pierwszy objaw prawidłowego gojenia. Jeżeli powstają punkcikowate wybroczyny krwi, to bardzo szybko nastąpi zagojenie tej rany, tylko jeszcze przez co najmniej sześć do dziewięciu miesięcy będziemy musieli zakładać ten opatrunek. I teraz jest problem. Otóż możemy zakładać opatrunki z bandaży. Są specjalne bandaże samoprzylepne produkcji chyba francuskiej, to, które ja miałem, to były produkcje francuskie, ale podobno Niemcy już też produkują. W żadnym wypadku nie należy stosować w momencie, kiedy ustanie przesiękanie, bandaży tych zwykłych bawełnianych. Już nie mówię o tym, że wartość podana na metce, czyli pięć metrów, w żadnym przypadku nie odpowiadała temu, co znaleźliśmy. Nawet jak bardzo silnie rozciągnęliśmy taki bandaż, to było trzy siedemdziesiąt, czyli brakowało ponad metr. Taki opatrunek na nogę zmienioną zapalnie musi być założony z dwóch bandaży co najmniej. A jeżeli to jest o metrze na każdym bandażu ukradzione, no to trzy bandaże nawet nie starczają. Cena tego jest piętnaście złotych i on wytrzymuje najwyżej tydzień. Natomiast jak się kupi ten droższy bandaż, on kosztuje około trzydzieści złotych, to można go stosować przez cztery sześć tygodni. Czyli ekonomicznie znacznie tańszy.
To jest pierwsza rzecz. Można go stosować niestety tylko wtedy, kiedy już wysięku nie ma. Czyli najpierw musimy zahamować wysięg. Jeżeli wysięg przestaje przesiąkać przez opatrunek, to możemy podjąć próbę założenia takiego bandażu. Bandaż jest zdecydowanie lepszy niż pończochy elastyczne, dlatego że osoba starsza, a te zmiany występują na ogół u osób starszych i otyłych, nie jest sobie w stanie sama założyć opatrunku z bandaży. To musi założyć osoba trzecia, żeby to było odpowiednio prawidłowo założone. Natomiast pończocha musi być tak ciasna, żeby palca nie było można wsadzić pomiędzy pończochę a łydkę. I znowuż ta starsza osoba będzie miała duże trudności w zakładaniu takiej, takiej pończochy. Proszę się nie martwić tak zwanym brakiem mycia. Nic się nie stanie, jeżeli będzie mycie nogi raz na cztery tygodnie. Oczywiście na ten opatrunek trzeba założyć zwykłą skarpetę typu kolanówki i codziennie ją prać. Ale to jest drugorzędna sprawa w porównaniu z jakością, komfortem życia. Musimy zakładać na taki opatrunek kolanówkę i to bardzo gęstą, dlatego żeby nie wchodzić z tymi brudnymi nogami do łóżka i nie brudzić sobie y, pościeli. Proszę jeszcze jedno pamiętać. Nasze babcie i prababcie wiedziały doskonale, że pościel, majtki, pończochy, skarpety trzeba namoczyć. To jest tak zwana sterylizacja chemiczna. U nas dzisiaj nam wmówiono, że wystarczy kupić proszek X i on już w temperaturze trzydziestu stopni pierze. Może i pierze, ale na pewno nie dokonuje sterylizacji, czyli niszczenia bakterii, zarodników, grzybów i tak dalej. W związku z czym tak wyprana rzekomo pościel, czy skarpety, czy majtki nadal mają te same bakterie i za dwa trzy dni będziemy znowuż chorzy. Czyli innymi słowy, po takim opatrunku te skarpety czy kolanówki trzeba zawsze na dwadzieścia cztery godziny zamoczyć w wodzie i wsypać tam dobrą garść proszku, żeby wytłuc te wszystkie bakterie, które się tam usadowiły i ich zarodniki. Jest to najtańszy sposób i najprostszy. Dawniej zawsze przed praniem moczono, a potem jeszcze gotowano, żeby właśnie przeprowadzić sterylizację. Niestety współczesna, w cudzysłowie, nauka zlikwidowała pojęcie sterylizacji.
Tak, a może em, o wrzodach żołądka byśmy coś wspomnieli.
Oczywiście. Tu jest też wielka, wielkie pomieszanie z poplątaniem. Do lat siedemdziesiątych włącznie w najlepszej klinice chorób wewnętrznych Akademii Medycznej profesora Gamskiego wrzody żołądka leczono trzydziestoma gramami spirytusu.
To była nalewka, można ją było wzbogacić, robiąc tą nalewkę na odpowiednim zestawie ziół. Wystarczyło dwa tygodnie takiego, czy dziesięć dni nawet takiego konsumowania tego na czczo tego spirytusu i mieliśmy dwa trzy lata spokoju. Ale cena tego była bardzo niska, bo, bo ćwiartki spirytusu, czyli dwudziestu złotych, można było wyleczyć dwóch, trzech chorych. Natomiast wprowadzono po roku osiemdziesiątym albo blokery kanału wapniowego, albo yy, hamo-, yy, blokery H jeden czy H dwa i efekt jest taki, że miesięczne leczenie to jest co najmniej dwieście złotych, a poza tym trzeba je praktycznie prowadzić przez cały rok. Te wszystkie omeprazole są futa kłaku warte w porównaniu z tą nalewką. Jeszcze inaczej. Choroba wrzodowa żołądka jest to choroba, która polega na tym, że zwiększa się wydzielanie w pierwszym okresie kwasu i potem na skutek braku śluzówki ten kwas powoduje owrzodzenia.
Czyli perforacja żołądka.
Perfo-, to perforacja to już jest powikłanie, ale chodzi o to, że u-, niszczy warstwę ochronną i niszczy śluzówkę i to powoduje ból i wszelkie dolegliwości.
Mhm. Nie ma warstwy ochronnej i kwas bezpośrednio. Tak.
Jak to w ogóle powstało? Otóż do lat osiemdziesiątych były dwie teorie. Jedna teoria to była, że to jest sprawa nerwu błędnego i wymyślono całą grupę zabiegów, które miały to likwidować. Zaczynając od zwykłego przecięcia nerwów błędnych, czyli tak zwanej wagotomii, którą wprowadzono w tysiąc dziewięćset czterdziestych latach, do selektywnej wagotomii czy super high selective wagotomii, czyli nie niszczyliśmy tylko zakończeń nerwowych nerwu błędnego do krzywizny mniejszej dochodzących, ale wybiórczo staraliśmy się przeciąć część z tych, yy, zakończeń. Interniści leczyli to lekami z typu zawierającymi brom, które też hamowały, no i można było to stosować. Wagotomię wymyślono u, w przypadkach powikłań typu krwawienie, typu, y, nadżerki jakieś dość silne, bo ten zabieg trwał dwadzieścia minut i chory był zdrowy. Wrzody żołądka można było leczyć z powodzeniem zachowawczo, a w przypadkach powikłań dopiero wchodziła chirurgia. I nagle w roku osiemdziesiątym szóstym jakiś emerytowany lekarz w Australii, przedtem nieznany szerzej z piśmiennictwa naukowego, stwierdził, że to jest bakteria, która powoduje, e, tą chorobę. No i mamy problem. Nie tylko z bakterią, ale z logiką. Przebieg naturalnej choroby wrzodowej był zawsze taki. Zaostrzało się na wiosnę i na jesień.
To skąd ta bakteria wiedziała, że jest wiosna i jesień, jeżeli w żołądku były wciąż takie same warunki? Bo my jesteśmy stałocieplni, czyli mamy zawsze te same warunki y, środowiskowe dla bakterii. Ale wprowadzenie do obrotu y, naukowego, rynkowego bakterii pozwoliło na sprzedaż olbrzymiej ilości antybiotyków na wybicie tej bakterii. I to się stało dziwnym trafem zaraz po tym, jak międzynarodowe organizacje zabroniły podawania makrocyklin ze względu na powikłania, które powodują, zaczynając od zwykłego przebarwienia zębów, uszkodzenia trzustki i tak dalej. Czyli tak, makrocyklin nie było wolno sprzedawać na zwykłe zapalenia, ale okazały się lekiem z wyboru na tą bakterię, yy, która rzekomo powoduje wrzody żołądka. No zaraz, jeżeli można było wyleczyć to zwykłym na przykład podawaniem bromu, no to jeszcze nikt nie udowodnił, że brom działa na bakterie. Brom działa tylko uspokajająco na człowieka, czyli zmniejsza wydzielanie kwasu. To dlaczego stosować zamiast prostej tabletki bromu, czy jakichś innych zioł, na przykład gastrogranu, trzeba było kupować antybiotyki, trzeba było wykonywać badania, bo to oczywiście od razu testy wymyślono i testy były z reguły dodatnie, mimo że tam bardzo wątpliwe jest jakikolwiek udział bakterii. Najlepsze leczenie to jest gastrogran. Jeżeli gastrogranu nie ma, to wystarczy te zioła kupić, które są w tym składzie i sobie zmieszać i dwa razy, trzy razy dziennie pić. E, oczywiście osoby bardziej wyedukowane mogą same pozbierać tych ziół i zrobić dobrą nalewkę. I dwa razy dziennie po dwadzieścia trzydzieści mililitrów tej nalewki wypijać na pusty żołądek, czyli rano po wstaniu i wieczorem tak na pół godziny przed snem. Choroba po dziesięciu, najdalej czternastu dniach ginie.
Panie doktorze, mówiliśmy, mówiliśmy o owrzodzeniu podudzi, o wrzodach żołądka, to może na koniec tego odcinka o wrzodach jelita, bo nasze jelita też mają z tym problem.
Koszt jest dużo niższy. To jest dokładnie to samo. To jest stan zapalny jelit, to co mówiłem, czyli y, rozwój złych bakterii w miejscu, gdzie ich nie powinno być. Normalnie w jelicie powinny być bakterie, które znajdują się generalnie w kwaśnym mleku. To jest czterysta gatunków, one doskonale, że tak powiem, penetrują cały przewód pokarmowy. Natomiast jeżeli stosujemy rozmaitego środ- rodzaju środki konserwujące, czyli bakteriobójcze czy grzybobójcze, to sami sobie szkodzimy. A jeżeli sami sobie antybiotyki, no te, te środki konserwujące to są antybiotyki, to są jakieś y, antyseptyki.
Czy bierzemy antybiotyki? Tak, tak.
Jeżeli to sami sobie robimy, to potem się nie dziwmy, że chorujemy. Można to porównać do innego przykładu. Y, uderzyłem się młotkiem w palec, zawijam bandażem i walę dalej.
Mhm. No tak.
No to takie porównanie jest adekwatne, ale zrozumiałe dla każdego.
No bo bolesne, bolesne porównanie. Mhm. A leczenie z pańskiej praktyki?
Ziołami się najlepiej to daje wyleczyć. Okres leczenia rzadko trwa dłużej niż dwa trzy tygodnie.
No i standard, witamina D, witamina poziom.
To musi być. Nie, nie można... Pana rozumowanie jest troszeczkę takie jak biorę ziemniaki i gotuję zupę. No nie da się z jednego ziemniaka zupy zrobić. Musi być cały zbiór.
Mhm.
Czyli innymi słowy, ja wiem, tylko mówię, ja to chcę...
Nie, no ja, ja wiem, panie doktorze, ja tylko chcę przypomnieć naszym widzom, bo to jest kolejny odcinek, może nie oglądali naszych poprzednich.
Nie, a ja chcę unaocznić widzom, że proces leczenia to nie jest jakaś y, książka kucharska, tak jak teraz się to usiłuje zrobić.
Tak.
Jedna choroba, jedno lekarstwo, które tam ktoś wymyślił, tylko to jest proces złożony. Musi być, my leczymy nie chorobę, tylko pacjenta. A pacjent może mieć różne wahania w pierwiastkach, czy w mikroelementach, czy tam czy w jedzeniu i trzeba to mu uzupełnić. To nie może być tak, że stwierdzamy, no prosty przykład, dlaczego latem tyle osób starszych ma omdlenia?
Mhm.
No bo jakiś idiota w telewizji podał, żeby nie pić za dużo wody, bo to tam szkodzi. I to powoduje, że jest niedobór tej wody, w związku z tym jest za mało w układzie rur, a to jest układ zamknięty V jeden równa się V dwa, czyli prawa komora musi się równać lewej i nie dochodzi do mózgu. No wystarczy kilkadziesiąt sekund, że nie dojdzie, jest omdlenie. Wystarczy, żeby taka osoba, no bo traci na pewno wodę przez skórę, przez oddech i nie ma na to wpływu żadnego, to automatycznie idzie.
Mhm.
Czym cieplej, tym więcej, bo się rozszerza. No to jeżeli ona straci powiedzmy dziesięć czy, czy nawet pięć procent, to jej naczynia, u młodego człowieka naczynia się obkurczają. Jest elastyczność naczyń. U starszych już nie ma. Czyli nie zdążą się obkurczyć tak, żeby ta mniejsza ilość dotarła na najwyższe piętra. A jak nie dotrze, no to jest omdlenie.
Ale to ciekawe, co pan powiedział, bo ja raczej słyszałem, tak mi się wydaje przynajmniej, sięgając wstecz pamięcią, że poleca się latem picie wody.
Ale nie poleca się, właśnie mówię, że się trzeba, ale też nie, na przykład w związku z tym, że my tracimy powiedzmy około litra wody przez parowanie, to się rozkłada na ileś tam na godzinę.
A pan doktor powiedział, że... że... No.
dwadzieścia godzin powiedzmy, ten litr to jest pięćdziesiąt mililitrów na godzinę.
Mhm.
Statystycznie tam średnio. No to znaczy, że ta osoba powinna co godziny dwie wypić te pięćdziesiąt do stu mililitrów.
Mhm. Uzupełnić dokładnie.
Czyli musi częściej korzystać z filiżaneczki herbaty czy kawy, a nie, nie cały dzień, cały czas, a nie pić raz na przykład rano przed wyjściem z domu, a potem dopiero po pięciu godzinach wróci.
Mhm. I to jest rada dla osób starszych i nie tylko myślę latem, ale i w ogóle w ciągu roku. Mhm.
Bo to jest niestety, ten organizm już nie adoptuje się do takich rzeczy.
Dobrze. Panie doktorze, bardzo dziękuję za nasze kolejne spotkanie.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu. Pamiętajcie Państwo, aby zostać naszym członkiem. Również subskrybujcie nasz kanał Polskiej Akademii Zdrowia. Dziękuję Panie doktorze, dziękuję Państwu.
Dziękuję. Dziękuję.
Do zobaczenia.